Co robisz?
Przeglądam zdjęcia z urlopu.
O, poczekaj, ja też chcę zobaczyć.
No. Zobacz, jak fajnie, ale ten czas szybko leci, no. O, pamiętam to. Było wtedy tak gorąco, że przez cały dzień wypiłem chyba ze 4 litry wody.
Ale mogłeś tego nie wywoływać. Zobacz, jak ja tutaj wyszłam.
Bardzo ładnie wyglądasz. O, a to jest moje ulubione.
No, niezłe. Warto było wydać tyle kasy.
No, szkoda, że wtedy w firmie nie dostałem więcej wolnego. Zobacz, super, zobacz to. No, a tu jest moje ulubione. O, to jest fajne też, no. O, i tu, zobacz to.
No. Spełnij marzenia i wygraj auto w wielkiej loterii Blue Dolphin.